Cześć! W dzisiejszym filmie znajdziesz najważniejsze informacje dotyczące programu Bezpieczny Kredyt 2%. Są to bardzo często pytania zadawane przez klientów, którzy szukają informacji w mediach, którzy szukają informacji w różnych gazetach, artykułach, ale tam nie ma tego sprecyzowanego. Ja się nazywam Piotr Zanowicz, zapraszam Ciebie do oglądania mojego kanału Finanse po Domowemu. Najważniejsze pytanie od klientów. Czy bezpieczny kredyt 2% to kredyt na 2%? Nie. To jest tylko tak zwana nazwa marketingowa programu. Zasady działania tego programu opisuję w swoim artykule. Roboczo można przyjąć, że 2% to jest dofinansowanie do kwoty odsetkowej, które otrzymamy z banku BGK. Rata będzie niższa. Ile? Wszystko zależy od aktualnych stóp procentowych, które będą w przyszłości. Realnie można uważać, że w zależności od banku, w zależności od wkładu własnego, realne stopy procentowe, po których będziemy spłacać kredyt, wynoszą między około 3-4%. Wszystko zależy od banku i stóp procentowych. Kiedy nastąpi start programu Bezpieczny Kredyt 2%? Według założeń rządu i tutaj wszystkich medialnych wypowiedzi jest to 1 lipca. 1 lipca to akurat jest sobota, więc wiadomo, że żaden bank, żaden kredyt wtedy nie ruszy, więc tak na realnie to jest 3 lipca. Natomiast na dzień nakręcania tego materiału żaden z banków nie podpisał jeszcze umowy z BGK, ponieważ nie ma jeszcze finalnej wersji ustawy, która będzie określała wszystkie parametry kredytów i sposoby tutaj współpracy pomiędzy bankiem BGK, bankiem kredytującym a klientem. Więc jeszcze musimy chwilę zaczekać, aż tutaj wszystko się zakończy. Najważniejsze jest to, że jeszcze będzie tą ustawę musiał podpisać prezydent i dopiero jak podpisze prezydent, będziemy wiedzieli, kiedy ustawa może wejść w życie. Które banki aktualnie mają bezpieczny kredyt 2%? Na dzień dzisiejszy żaden z banków nie ma jeszcze tego programu w swojej ofercie, ponieważ nie ma jeszcze finalnej wersji ustawy zaakceptowanej przez Sejm i Senat, która została podpisana przez prezydenta. Po podpisaniu prezydenta banki dopiero zaczną podpisywać umowy z BGK i zaczniemy wiedzieć, które banki będą w tym programie. Tutaj na pewno należy się spodziewać, że do programu przystąpią te banki, które mają już pierwsze rozwiązanie, jakim jest zakup mieszkania bez wkładu własnego. Są to przede wszystkim banki państwowe, jakim jest bank PKO BP, PKO SA i Alior. Do tego powinny jeszcze dołączyć, najprawdopodobniej dołączą Santander, banki spółdzielcze czy też bank BOŚ. Czy inne banki dołączą do tego programu? Na pewno niedługo się dowiemy z przekazów mediowych. Jaka będzie rata w bezpieczny kredyt 2%?
Na dzień dzisiejszy nie ma ustawy, nie ma wyliczeń, banki jeszcze nie przygotowały kalkulatorów bankowych dotyczących liczenia wysokości raty. Należy się tutaj spodziewać, że standardowa rata będzie wynosiła około 550 zł na każde 100 tysięcy kredytu pożyczone na okres 30 lat. Im krótszy okres czasu, tym wyższe będą raty miesięczne. Natomiast myślę, że może od końca czerwca, początku lipca poznamy te wartości. Według wstępnych kalkulacji, które możemy przygotować, rata kredytów Bezpieczny Kredyt 2% jest tańsza o około 200 zł niż w przypadku kredytu tradycyjnego na tą samą kwotę i na ten sam okres czasu. Klienci są zainteresowani też, jaka będzie zdolność kredytowa w Bezpieczny Kredyt 2%. I tutaj też kolejna jest informacja. Na dzień dzisiejszy żaden z banków nie udostępnia kalkulatora, więc nie wiemy, jaka będzie zdolność kredytowa. Natomiast są przecieki medialne, są informacje z rządu mówiące o tym, że zdolność kredytowa ma być lepiej liczona niż w przypadku kredytu tradycyjnego. Tutaj chodzi o założenie, że zdolność kredytowa ma być liczona do kwoty docelowej, czyli do kwoty po racie. Czy tak będzie? Zobaczymy. Na pewno swoje zdanie jeszcze tutaj musi wydać KNF, czyli bankowego, ponieważ banki podlegają pod przepisy prawa bankowego i każdy z kredytów musi być odpowiednio wyliczany. Bezpieczny kredyt 2%, a limity cenowe. Tutaj nie ma limitów cenowych za metr kwadratowy, tak jak w przypadku programu Mieszkanie bez wkładu własnego. Ograniczenia oczywiście są. Maksymalna kwota kredytu to jest 500 tysięcy złotych dla singla bądź 600 tysięcy złotych dla singla wychowującego dziecko lub małżeństw. Do tego należy doliczyć jeszcze 200 tysięcy maksymalnie wkładu własnego, a więc mamy odpowiednio nieruchomości 700 czy też 800 tysięcy w przypadku nieruchomości mieszkalnej, czyli mieszkania. Limit cenowy w przypadku budowy domu na swojej działce. W odróżnieniu od mieszkań, w przypadku budowy domu na swojej działce maksymalna wartość naszego przedsięwzięcia wynosi 1 000 000 złotych, czyli wartość działki, którą posiadamy, oraz wartość wybudowanej nieruchomości nie może przekroczyć kwoty 1 000 000 złotych. Inaczej całkowicie ma się sytuacja dla osób, które potrzebują środków na dokończenie budowy, czyli rozpoczęły prace budowlane, nie starczyło im środków własnych na dokończenie budowy. Tutaj maksymalną kwotą, którą mogą operować w przypadku kredytu Bezpieczny Kredyt 2%, to jest kwota 100 bądź 150 tysięcy złotych. 100 tysięcy jest dla singla, 150 tysięcy jest dla małżeństw bądź osoby wychowującej dziecko. Ten limit obowiązuje w przypadku, jeżeli aktualny stan zaawansowania naszej inwestycji, czyli wartość działki plus wybudowana już nieruchomość przekracza 200 tysięcy złotych. Ważna informacja dla osób, które są w tak zwanym związku nieformalnym. Czy mogą one razem przystąpić do zakupu i kredytowania nieruchomości? Otóż nie. Ten program jest przeznaczony tylko dla osób indywidualnych lub też małżeństw. Ważne informacje na temat Bezpieczny Kredyt 2% dla małżeństw z rozdzielnością majątkową. Tutaj jest to, że muszą obydwie osoby przystąpić do zakupu i do kredytowania nieruchomości. W tym przypadku rozdzielność majątkowa nie pozwala, tak jak w kredycie tradycyjnym, na samodzielne kupno nieruchomości. A więc jeżeli macie rozdzielność majątkową i jedno z małżonków ma już nieruchomość, niestety w tym programie nie kupicie nieruchomości. Jedyną drogą niestety rozwód. Czy bezpieczny kredyt 2% można nadpłacać? Tak. Ustawa przewiduje, że bezpieczny kredyt 2% można nadpłacać bezproblemowo po okresie pierwszych 3 lat. Natomiast, żeby nadpłacać go w przeciągu pierwszych 3 lat, należy spełnić dwa wymagania. Pierwszą rzeczą jest to, że wartość wkładu wniesionego do zakupu i kwota nadpłaconego kredytu nie może przekroczyć kwoty 200 tysięcy złotych. Drugi warunek jest taki, posłużę się ściągawką. Łączna wysokość spłaty i zapłaconej przez kredytobiorcę raty tego kredytu nie przekracza w danym miesiącu kwoty pierwszej pomniejszonej o dopłatę tego kredytu. Czy obcokrajowiec może skorzystać z programu Bezpieczny Kredyt 2%? Tak. Tutaj ustawodawca przewiduje, że musi to być osoba, która mieszka na terytorium Polski, a więc jeżeli mieszka i prowadzi życie w Polsce, bez problemów może nabyć tą nieruchomość w Polsce, jako nawet singiel. Jeżeli natomiast nie prowadzi gospodarstwa domowego w Polsce, to małżonek tego obcokrajowca musi mieć obywatelstwo polskie. Są to najczęściej zadawane pytania przez klientów podczas spotkań, czy też podczas maili, czy też rozmów telefonicznych. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytania dotyczące tego programu, zostaw koniecznie komentarz pod filmem, a udzielę odpowiedzi. Jeżeli film się spodobał, daj łapkę w górę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć!